Adam Strojniak.
Jednoczymy scenę pozaparlamentarną, łącząc doświadczenie wielu środowisk i oferujemy Polakom realną alternatywę. Przywróćmy wspólnymi siłami normalny kraj. Przywracamy Polskę Polakom.
Komitet Wyborczy Normalny Kraj w Wielkopolsce. Ja mam dla Was piątkę dla Polaków. Adam Strojniak.
Normalny kraj.
Szanowne Polki i szanowni Polacy, zapamiętajcie, nic o nas bez nas.
Pełna zgoda wszystkich dla naszej Polski.
Pełna współpraca Polaków dla naszej Polski.
Normalny kraj.
Adam Strojniak.
Uważam, że powinniście zwrócić na nas szczególną uwagę, ponieważ jedynymi kandydatami, którzy będą mówili o przyszłości Polski, jesteśmy właśnie my.
Jednoczymy scenę pozaparlamentarną, łącząc doświadczenie wielu środowisk i oferujemy Polakom realną alternatywę. Przywróćmy wspólnymi siłami normalny kraj. Przywracamy Polskę Polakom. Normalny kraj.
Adam Strojniak.
Szanowni Polacy, jeżeli wam się wydaje, że w tym roku skreślicie po raz kolejny głos na kolejną kukiełkę w ramach Unii Europejskiej, jesteście w grubym błędzie. Tegoroczne wybory to jest gra o dużo wyższą stawkę. To jest gra o to, czy wybierzecie kontynuację rozwoju Unii Europejskiej jako państwa federalnego, czy utrzymanie współpracy wolnych państw narodowych w sposób nieskrępowany, czy miała być właśnie Unia Europejska. Dlatego zwróćcie na nas uwagę, na Komitet Normalny Kraj i skreślcie właściwie swój głos, oddając go na przykład na mnie.
Jednoczymy scenę pozaparlamentarną, łącząc doświadczenie wielu środowisk i oferujemy Polakom realną alternatywę. Przywróćmy wspólnymi siłami normalny kraj. Przywracamy Polskę Polakom.
Adam Strojniak.
Normalny kraj.
Komitet Wyborczy Normalny Kraj w Wielkopolsce. Ja mam dla was piątkę dla Polaków. Adam Strojniak.
Normalny kraj.
Jak patrzę teraz na Wielką Brytanię i na Polskę, Polska jest w Unii Europejskiej, Wielka Brytania nie jest w Unii Europejskiej, to mówię tutaj do was tak, nie dajmy się zmanipulować. My jako Lewica zrobimy wszystko, aby Polki i Polacy nie byli zmanipulowani przez tych, którzy mówią jasno i wyraźnie, że chcą Polskę z Unii Europejskiej wyprowadzić. Lewica mówi tak dla Unii Europejskiej, Lewica mówi nie dla wszystkich brunatnych sił w Europie i w Polsce, którzy chcą nas z Unii Europejskiej wyprowadzić.
Lewica ma dobrą listę, więcej powiem, bardzo dobrą listę. Mieszanka ludzi bardzo doświadczonych, Marek Belka, doświadczony parlamentarzysta europejski, polityk polski Robert Biedroń i bardzo wiele, Włodek Cimoszewicz, który kandyduje, więc takich nazwisk doświadczonych jest dużo. Są nazwiska zupełnie nowe, najmłodsza kandydatka, więc mieszanka młodości, doświadczenia. Otóż ja będę głosował na lewicę.
Lewica. Lista numer sześć.
Pamiętajcie również, idąc do urn wyborczych, wtedy kiedy będziecie głosować, że demokracja, że wolność i to, że Polska jest w Unii Europejskiej, nie jest dane raz na zawsze. Widzimy, co się dzieje teraz na świecie. Widzimy te siły brunatne, siły takie radykalno-konserwatywne, które chcą wysadzić Unię Europejską i chcą ją po prostu popsuć. I my jako Lewica jesteśmy gwarancją tego, żeby to się nie udało. My jako Lewica mówimy stop tym wszystkim działaniom. My jako Lewica mówimy tak dla Unii Europejskiej.
Po lewej stronie dobrze jest, bądź zawsze tam, gdzie twoje miejsce.
Lewica. Lista numer sześć.
Unia to są same dobrodziejstwa. Unia to jest sytuacja, w której państwo macie lepszy system ochrony zdrowia. Unia to jest sytuacja, w której ochrona zdrowia ma sprawniejszy system diagnostyki, sprawniejszy, sprawniejszy system leczenia i zdecydowanie lepszą profilaktykę. Kraje Europy Zachodniej te, to nam gwarantują. Dlatego idziemy głosować. Bratamy się maksymalnie z Unią Europejską. Głosujcie. Dawid Murawa, pozycja numer dwa, lista Lewicy, Wielkopolska.
Unia Europejska to bezpieczeństwo, normalność, spokój. Czy na pewno? Zapomnij.
Podobno dzięki olbrzymiej pomocy Unii, transferom środków z Unii Europejskiej, Polska się rozwija. No policzmy. Polska otrzymała z Unii Europejskiej w dwadzieścia lat sto sześćdziesiąt jeden miliardów euro. No ile? osiem miliardów rocznie. To jest jeden procent naszego P K B. jeden procent. To tak się zastanówmy, gdybym tak zarabiał pięć tysięcy złotych i sąsiad mówi, dam ci pięćdziesiąt złotych, ale za to będziesz musiał tak wydawać pieniądze, jak ja będę chciał, będziesz musiał, e, mnie słuchać, prawda? E, będziesz musiał się zachowywać jak chcesz, no i jeszcze część tych pieniędzy musisz mi zwrócić. Ja bym na to poszedł? No proszę wybaczyć, no jakiś debilizm po prostu czysty, no.
Wzrastający poziom eurosceptycyzmu w krajach Unii Europejskiej wzbudza w nas nadzieję, że parlament, który zostanie wybrany w nadchodzących wyborach dziewiątego czerwca, powstrzyma kierunek, w którym podąża Unia Europejska. Nie będziemy już dążyć do powstania superpaństwa, w którym poszczególne kraje narodowe nie będą miały nic do powiedzenia na temat swojego rozwoju, na temat swojego funkcjonowania i swojej przyszłości. Chcemy, żeby Unia była wspólnotą suwerennych narodów, współpracujących ze sobą, umożliwiających przepływ kapitału, ludzi i myśli. Chcemy, żeby Unia wróciła do swoich korzeni. Jeżeli to się nie uda, będziemy dążyć do polexitu. Nie możemy pozwolić na to, żeby Polska stała się Eurolandem bez realnego wpływu na swoją politykę, na swój rozwój. Nie do takiej Unii wstępowaliśmy i w takiej Unii nie chcemy pozostać. Jeżeli to się nie zmieni, pozostaje nam tylko wyjście z Unii, czyli polexit.
Lista numer cztery.
Hołownia.
Zresztą my jesteśmy bardzo za wprowadzeniem euro. My i P S L jesteśmy tutaj absolutnie w forpoczcie i uważamy, że to dawno powinno się stać.
Petru.
Tak dla euro.
Gräfin von Thun und Hohenstein.
W Parlamencie Europejskim pracuje się po pierwsze dla Unii Europejskiej, po drugie dla Polski.
Pamiętajmy, że Zielony Ład jest dla rolników, a nie przeciwko rolnikom.
Trzeba skończyć z gotówką i przyjąć pieniądz cyfrowy, tak czy nie?
Tak, jak najszybciej tak.
Szymon Hołownia.
Ale wcześniej euro trzeba przyjąć.
Trzecia droga równa się euro zamiast złotego. Europejski Zielony Ład. Pakt migracyjny. Zakaz płacenia gotówką. Zakaz sprzedaży aut spalinowych. Dyrektywa budynkowa. Nie pozwól im decydować o losach Polski w Europie. dziewiątego czerwca głosuj na prawdziwą trzecią drogę. Konfederacja. dwadzieścia lat temu wchodziliśmy do Unii Wolnych i Suwerennych Państw. Mówiono o swobodzie podróżowania, wspólnym rynku, o wolności. W dwa tysiące czwartym roku nikt nie wspominał o Europejskim Zielonym Ładzie, Fit for fifty-five czy kamieniach milowych. Polacy nie głosowali za przyjmowaniem nielegalnych imigrantów z Afryki. W dwa tysiące czwartym roku nie wyraziliśmy zgody na dyktat Niemiec i Francji. Nie taką Unię nam obiecywali. Konfederacja chce Unii wolnych i suwerennych państw, bez gigantycznej biurokracji, bez ekofanatycznej polityki Brukseli, bez wpychania do Polski imigrantów. Wolny rynek, swoboda podróżowania, suwerenność. Chcemy żyć normalnie. PiS to hipokryci. Ich rząd i komisarz europejski zgodzili się na Fit for fifty-five oraz Zielony Ład. Oszukują Polaków. Dlatego czas na Konfederację. Wiarygodny, silny polski głos w Europie.
Ewa Kopacz, numer jeden na liście Koalicji Obywatelskiej. Drodzy Wielkopolanie, od pięciu lat reprezentuję Was w Parlamencie Europejskim. Dbam o to, by głos kobiet był usłyszany. Działam na rzecz praw dzieci. Walczę o równe szanse dla polskich pacjentów w Europie. Z dumą patrzę w przyszłość, gotowa kontynuować pracę, która ma realny wpływ na lepsze jutro. dziewiątego czerwca proszę o Państwa głos. Razem możemy tworzyć Europę, o jakiej marzymy. Ewa Kopacz.
Zagłosuj na Koalicję Obywatelską.
Dzień dobry, Agnieszka Holland. Chciałam przekonać wszystkich Państwa, którzy mają to szczęście i możliwość, żeby głosować w wyborach do Parlamentu Europejskiego w Wielkopolsce, do głosowania na wybitnego adwokata, wspaniałego prawnika, niezłego aktora i bardzo uczciwego i mądrego człowieka Michała Wawrykiewicza. Numer dwa na liście Koalicji Obywatelskiej w Wielkopolsce.
Zagłosuj na Koalicję Obywatelską.
Zjednoczona Prawica? Hm, to jest Cyrylica i Targowica.
Białoruski agent Tomasz Szmydt wystąpił o azyl u dyktatora Łukaszenki.
Pracowałem w ministerstwie w otoczeniu trzech wiceministrów.
Jakiego? Kalety, Piebiaka. Ci pierwsi kandydują do Parlamentu Europejskiego z list PiS. Szokujące? Dla PiS rosyjskie wpływy to standard. Orban, Salvini, Le Pen, pionki Putina, przyjaciele Morawieckiego. dziewiątego czerwca wybory europejskie. Zatrzymaj marsz Putina.
To, że nasi przeciwnicy chcą rozwalić jedność europejską, to nie wymaga dowodów. Jeśli będziemy słabi, skłóceni, podzieleni, tak, to będzie wojna. Nie stać nas w tych wyborach na a, ona fajnie wygląda, a ten mówi śmiesznie. Pojedyncze głosy decydują czasami o przyszłości geopolitycznej całych narodów. W tych wyborach myślcie wyłącznie o jednym, o bezpieczeństwie. O swoim bezpieczeństwie dzieci i wnuków. O wojnie i pokoju. O życiu i śmierci. Chcemy pokoju, musimy wygrać te wybory do Europarlamentu. Chcemy bezpiecznej przyszłości dla naszych dzieci i wnuków. Nie możemy zostawić Polski i Europy w rękach wariatów lub zdrajców.
Materiał K K W Koalicja Obywatelska.
W tegorocznych wyborach do Parlamentu Europejskiego spotkają się dwie wizje Polski. Jedna proponuje nam kraj zamknięty, pozbawiony przyjaciół, kroczący samotnie opłotkami Europy. To wizja PiS i Konfederacji. Druga, którą oferuje Trzecia Droga, rysuje Polskę silną, dumny i ważny kraj, z którym realnie liczą się w Europie. Kraj, który nie poddaje się dyktatowi największych państw, za to potrafi budować skutecznie koalicję na rzecz realizacji projektów ważnych dla siebie i dla Europy. Takiej Polski w Unii chcę także i ja. Dlatego kandyduję do Parlamentu Europejskiego, bo chcę swoje doświadczenie i kompetencje wykorzystać do tego, aby w Unii Europejskiej walczyć o polskie sprawy.
Wybierz kompetencje i doświadczenie. Głosuj na Krzysztofa Hetmana.
Przez dziewięć lat byłem posłem do Parlamentu Europejskiego. Doskonale poznałem zasady i reguły obowiązujące w Europarlamencie. Niestety, naocznie także obserwowałem, jak przez nieudolną politykę PiS pozycja Polski w Europie w ciągu ostatnich ośmiu lat z roku na rok stawała się coraz słabsza. Widziałem, jak niekompetentni urzędnicy, tacy jak komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski z PiS, podpalali Europę. Ale mamy doskonałą szansę, aby to zmienić. Przed nami wyzwanie szybkiego odbudowania silnej pozycji Polski w Unii Europejskiej. Mamy ku temu realne możliwości. Aby to było możliwe, w Parlamencie Europejskim potrzebni są posłowie znający brukselskie korytarze, posiadający doświadczenie i kompetencje. Ja swoje europejskie doświadczenie i kompetencje zdobywałem przez dziewięć lat pracując w Parlamencie Europejskim. Wiem, w które drzwi należy zapukać, z kim rozmawiać i jak przebiega proces podejmowania decyzji w instytucjach unijnych. Dlatego kandyduję do Parlamentu Europejskiego, bo chcę swoje doświadczenie i kompetencje wykorzystać do tego, aby w Unii Europejskiej walczyć o polskie sprawy.
Wybierz kompetencje i doświadczenie. Głosuj na Krzysztofa Hetmana.
Czasami uśmiech może ukryć więcej niż myślisz, ale konsekwencje mogą być mniej wesołe. Podpisane umowy, takie jak ACTA, CETA czy przystąpienie do pakietu klimatycznego Unii Europejskiej, miały chronić nasze interesy. Czy chcesz, by przyszłość Polski była nadal pisana uśmiechami tych, którzy ignorują twoje potrzeby?
Bezpartyjni samorządowcy to jedyny niepartyjny komitet tworzony przez obywateli dla obywateli.
Dla nas normalna Polska to taka, w której obywatele są na pierwszym miejscu. Chcemy, żeby o najważniejszych sprawach w Unii Europejskiej decydowali obywatele, a nie politycy i urzędnicy.
Idziemy do Parlamentu Europejskiego także po to, aby walczyć o prawo rodziców do wychowywania dzieci w zgodzie z własnymi przekonaniami.
Głosuj na bezpartyjnych samorządowców. Nie pozwólmy, aby nasz kraj był dalej sprzedawany za uśmiech. Czasami uśmiech może ukryć więcej niż myślisz, ale konsekwencje mogą być mniej wesołe. Podpisane umowy, takie jak ACTA, CETA czy przystąpienie do pakietu klimatycznego Unii Europejskiej, miały chronić nasze interesy. Czy chcesz, by przyszłość Polski była nadal pisana uśmiechami tych, którzy ignorują twoje potrzeby?
Bezpartyjni samorządowcy to jedyny niepartyjny komitet tworzony przez obywateli dla obywateli.
Dla nas normalna Polska to taka, w której obywatele są na pierwszym miejscu. Chcemy, żeby o najważniejszych sprawach w Unii Europejskiej decydowali obywatele, a nie politycy i urzędnicy.
Idziemy do Parlamentu Europejskiego także po to, Aby walczyć o prawo rodziców do wychowywania dzieci w zgodzie z własnymi przekonaniami.
Głosuj na bezpartyjnych samorządowców. Nie pozwólmy, aby nasz kraj był dalej sprzedawany za uśmiech.
Polska przedsiębiorczość od zawsze była numerem jeden w Europie i na świecie. Nie wiem, czy poznajecie budynki, które są za mną. To już historyczne fabryki Hipolita Cegielskiego. Wzoru przedsiębiorczości dla Wielkopolan i Polaków. Ja jestem Jakub Frąckowiak, pochodzę z Poznania, tu się urodziłem i tutaj oddaję krew honorowo. Wybrałem Polskę Liberalną strajk przedsiębiorców, by mieć możliwość cofnąć i zminimalizować wpływ Nowego Ładu i Zielonego Ładu na koszty prowadzenia działalności i postaram się, aby ceny energii elektrycznej wróciły do poziomu sprzed dwa tysiące dwudziestego roku, żeby w każdej miejscowości otwarty został gabinet wsparcia psychologicznego. Dlatego wprost proszę Cię o Twój głos dziewiątego czerwca. Potrzebuję tych głosów sto pięćdziesiąt tysięcy, a tymczasem spraw, by jednej osobie na świecie żyło się lżej, bo zmiana zaczyna się od nas. Dziękuję. Polska przedsiębiorczość od zawsze była numerem jeden w Europie i na świecie. Nie wiem, czy poznajecie budynki, które są za mną. To już historyczne fabryki Hipolita Cegielskiego. Wzoru przedsiębiorczości dla Wielkopolan i Polaków. Ja jestem Jakub Frąckowiak, pochodzę z Poznania, tu się urodziłem i tutaj oddaję krew honorowo. Wybrałem Polskę Liberalną strajk przedsiębiorców, by mieć możliwość cofnąć i zminimalizować wpływ Nowego Ładu i Zielonego Ładu na koszty prowadzenia działalności i postaram się, aby ceny energii elektrycznej wróciły do poziomu sprzed dwa tysiące dwudziestego roku, żeby w każdej miejscowości otwarty został gabinet wsparcia psychologicznego. Dlatego wprost proszę Cię o Twój głos dziewiątego czerwca. Potrzebuję tych głosów sto pięćdziesiąt tysięcy, a tymczasem spraw, by jednej osobie na świecie żyło się lżej, bo zmiana zaczyna się od nas. Dziękuję.
Szanowni Państwo, numerem drugim na liście Prawa i Sprawiedliwości w województwie wielkopolskim jest pan Ryszard Czarnecki. To człowiek o ogromnym doświadczeniu politycznym. Człowiek, który spędził w Parlamencie Europejskim już bardzo wiele lat, który wie, jak się tam poruszać. Bardzo proszę o głos na Ryszarda Czarneckiego.
Szanowni Państwo, w zbliżających się wyborach do Europarlamentu kandyduję z listy Prawa i Sprawiedliwości. Moim priorytetem, tak jak w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej, którym kierowałam, jest i będzie bezpieczeństwo polskich rodzin. dziewiątego czerwca uprzejmie proszę o Państwa głos. Marlena Maląg.
Jako wielkopolski poseł udowodniłem, że jestem godny Państwa zaufania. W Parlamencie Europejskim chcę bronić Unii Europejskiej jako Europy ojczyzn, która współpracuje w kwestiach gospodarczych, ale szanuje odrębność każdego kraju w sprawach światopoglądowych, wymiaru sprawiedliwości, edukacji, podejścia do rolnictwa czy nielegalnej imigracji. dziewiątego czerwca proszę o Państwa głos. Marcin Porzucek, pozycja numer pięć na listach Prawa i Sprawiedliwości.
W Parlamencie Europejskim potrzebna jest reprezentacja silnych, skutecznych i pracowitych kobiet, które będą skutecznie zabiegały o realizację polskich interesów narodowych. Taką kandydatką jest pani Joanna Szczechowska. Popieram kandydaturę pani Joanny Szczechowskiej do Parlamentu Europejskiego.
Dziękuję, panie premierze.
Chcę Polski silnej, bezpiecznej i suwerennej. dziewiątego czerwca proszę o Państwa głos. Joanna Szczechowska, miejsce szóste.